Cześć, witam Was w kolejnym filmie, tym razem pierwszym filmie w nowym roku. Długo zastanawiałem się nad tym tematem, czy go poruszać, no bo to jest taki trochę temat oklepany. Wszyscy o tym wiedzą, wszyscy o tym słyszeli, każdy o tym wie, każdy o tym słyszał. I odwieczny temat, czyli czy robić cele noworoczne, czy ich nie robić. Ja powiem Wam o swoim doświadczeniu. Od wielu lat i robię, i nie robię, i robiłem z jakimiś różnymi książkami, różnymi technikami, różnymi metodami, aż w końcu też nie robiłem wcale, tak? Są też takie lata. I dokładnie przed tym nagraniem kilka dni sobie zacząłem weryfikować, które lata były u mnie lepsze, gorsze, które w jaki sposób przechodziły. I zauważyłem, że mimo wszystko lata, w których miałem cele, czy to one były mniej czy bardziej mierzalne, to już pomijam, ale kiedy one były, faktycznie te lata są dla mnie lepsze. Dlatego też postanowiłem nagrać film, ponieważ no, zebrałem kilka książek w tym temacie, a zresztą czytam bardzo dużo od wielu lat. Zresztą po to też mój kanał, kiedyś widzieliście, niektórzy tutaj trafili z mojego kanału Szybka Kawa, w którym omawiam książki, które mi się podobały w danym czasie. To, że tam nie nagrywam, to po prostu nie znaczy, że przestałem czytać, oczywiście to dalej czytam, ale to nie zmienia faktu, że właśnie z tego powodu odświeżyłem sobie książki, które w jakiś sposób działają na temat badania celów, badania potrzeb, planowania, planningu itd., itd., itd. Przeróżnych autorów, od, nie wiem, jakiegoś tam Tony'ego Robbinsa przez, nie wiem, jakichś innych mistrzów, tak powiem, czy Hardego, no bo też tutaj też mam tych książek trochę, Jim Rohn, oczywiście też tym Napoleon Hill, Robin Sharma, to wiele, wiele różnego typu książek sobie przypomniałem i mogę Wam powiedzieć, ponieważ dla swojego potrzeby robiłem te notatki, więc stwierdziłem, że sobie po prostu podzielę się z Wami, które sobie przygotowałem. Bo, moi drodzy, przygotowałem sobie cele na ten rok, zapisałem je i zapisałem je w dwóch formach. W oparciu o de facto cztery osoby. Robbinsa, Proctora i w oparciu o Cleara i Hardego, czyli chodzi mi tutaj Cleara, mam na myśli Jamesa Cleara, którym napisał książkę Nawyki 1%, czy jakoś tak, coś tego typu się nazywa, i Darrena Hardego, który napisał Efekt kuli śnieżnej, tak? Co generalnie, może nie tylko napisał tą książkę, bo tych książek jest kilkanaście, ale generalnie w każdej z tych książek przewija się motyw kuli śnieżnej. I na co to polega? Bo generalnie chcę Was zachęcić do napisania jakichś celów na ten rok. Czy one muszą być takie, czy mniej, czy bardziej policzalne, to połóżmy sobie na bok. Ale generalnie chciałem Was do tego zachęcić. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że to trochę jak z samochodem. Może jechać cały czas do przodu, jak najbardziej, będzie się toczył i będzie jechał, ale Albo inaczej, może inaczej, właśnie nie samochodem, jak z koniem, trochę tak. Jak siądziesz na konia i po prostu powiesz wio, no to on jedzie. Nieważne, czy jedzie przez górę, pola, czy jakieś tematy, które Cię interesują, ciekawe kierunki, czy nie w te kierunki, no to, że powiem, nie ma z tym problemu. Ale jeśli pojedziesz z koniem, ale masz do niego konkretny cel, to prawda jest taka, że tylko ta opcja dowiezie Cię tam, gdzie chcesz być. I wyznając tą zasadę właśnie, która tych autorów, które Wam wymieniłem, przekazują właśnie w książkach, wyznają, że powinieneś mieć te oparte cele na swoim konkretnym kierunku. Teraz ja Was zachęcę do tego, żeby napisać je właśnie w tych dwóch formach. Pierwsza forma to przygotowanie sobie planu. Osobiście przechodziłem przez wiele tematów, czy te kilkadziesiąt mniejszych, większych projektów, czy jakichś tam swoich celów. Ja generalnie użyłem, tak jak powiedziałem Wam, dwóch kierunków. Pierwszy, taki trochę bym powiedział, no powiem szczerze, motywacyjny, tak? Nie lubię takiego, wiecie, motywacyjnego bełkotu, ale powiedzmy sobie, każdy z nas o jakiejś porze dnia ma mniej lub więcej siły i potrzebuje sobie troszeczkę pomyśleć, przypomnieć, po co to robi, tak? Będą gorsze, będą lepsze dni w tym roku i myślę, że warto, żebyś miała taki drogowskaz, po co to robisz, tak? I tutaj, można powiedzieć, połączenie jest dwóch osób, czyli Robbinsa i Proctora, czyli myśleniu o swojej tożsamości, tak? Czyli o tym, kim się staje. Nie co chcę osiągnąć, tylko kim będę. I to myślę, że jest bardzo fajne. Ja akurat lubię tą metodę, bo zapisuję to w formie właśnie kim będę na dzień 31 grudnia 2026. I w 26 roku na koniec 31 grudnia chcę. I opisuję tutaj takich 5 głównych tematów. Po pierwsze, zdrowie i energia ogólna, tak? Czyli po prostu jak się czuję, samopoczucie dalej i jak jest z moim zdrowiem, co naprawiłem, co działa lepiej, co, nie wiem, może co wyćwiczyłem, jakie ćwiczenia wykonywałem i tak dalej. Drugie, no to oczywiście pieniądze i biznes, czyli to, co rozwijam w formie fizycznej jako pieniędzy, biznesu, rzeczy materialnych, co osiągnąłem. Pamiętajcie, że tutaj ważnym jest to słowo pierwotne, czyli kim się staję, tak? Nie co osiągnąłem, tylko kim się staję, co mam dzisiaj, tak? I trzecie oczywiście relacje, czyli relacje z rodziną, z bliskimi, z dziećmi. Nie wiem, tutaj możesz sobie włożyć, co tam masz dzisiaj, bo każdy z nas jest w jakimś tam innym miejscu dzisiaj swojego życia. Czwarte to duchowość, sens życia, czyli po co to robiłem, stałem się osobą taką jak, albo taką, która i tak dalej, czyli po prostu co ze sobą dowiozłeś w tym roku, dowiozłaś, z czego się cieszysz, bo no pamiętajmy, że no, robimy rzeczy w życiu dla pieniędzy, tak? No to jest oczywiste, że żyjemy dla pieniędzy, ale też pamiętajcie o tym, że no, <laughs> Jest masa miliarderów, milionerów, którzy na przykład cieszą się z tego, że na przykład, nie wiem, właśnie wykonują jakąś pracę, nie wiem, jakieś prace stolarskie, jakieś, nie wiem, mechaniczne i tak dalej, czyli to, kim się stają. Albo na przykład są wolontariuszami w jakichś tam organizacjach, więc ten sens jest bardzo, bardzo istotny, ponieważ koniec końców na koniec miesiąca nie tylko i wyłącznie liczy się kasa, ale liczy się też to, co zrobiłeś dla kogoś, albo co zrobiłeś dla siebie, tak? Z czego się najbardziej dzisiaj cieszysz. I piąty rzecz, którą opisuję, czyli kim się stałem w aspekcie wpływów i takiej spuścizny, tak? Legacy, jak to mówi gdzieś tam te książki, czyli to po prostu co po nam zostaje, tak? Czyli ta budowana legenda o nas, która po nas została, tak? No wiecie, dzisiaj żyjemy, jest 26 rok, minęło już 26 lat tego wieku. My nie wiemy o dziesiątkach osób z Twojej rodziny, nie wiesz o dziesiątkach osób z Twojej rodziny, które żyły 10, 20, 30, 50, 100, 300 lat temu. Nie wiesz, to są Twoi dziadkowie, pra, pra, pradziadkowie, ale Ty dzisiaj ich nie znasz, no bo w jakiś sposób nie zapisali się w tą, można powiedzieć, drogę na przyszłość. No i chcemy sobie zrobić to, by pomyśleć, co się wydarzy. Teraz te 5 tematów zbierze nas w 3 kierunki, czyli w tożsamość, to kim dzisiaj jestem, zachowania, czyli co się musi wydarzyć, żebym tego 31 grudnia był tymi opisaną pięciową formą i trzecie, jaki będzie wynik, tak? Czyli po prostu wiem, że 31 grudnia osiągam to, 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 to spełniłem jakąś tam radość, czy czuję, że ten rok był wykonany dobrze. Wiecie, zauważcie, że wiele ludzi, którzy na przykład są dzisiaj sportowcami, nie osiągają jakichś sukcesów, tak? Czy na przykład coś się wydarzyło, że nie osiągnęli tego, co chcieli, ale ich cel, ich goal, tak, w głowie był na tyle istotny, że mogą iść dalej. Zobaczcie, ile osób wpada w depresję, w smutki, w jakieś używki, jakieś ograniczenia, które gdzieś sobie sami wkładamy, tylko dlatego, że właśnie nie mieli tego dlaczego, tak? Nie mieli tego, po co mam to robić. I tutaj uważam dlatego, że jest bardzo ważna właśnie ta kwestia tego zachowania, tak? Czyli po prostu to, co po mnie się wydarzy. Ja na ten rok zrobiłem bardzo taką połączenie tych metod i napisałem sobie tylko i wyłącznie takie metodę, jaką Tracy czy Covey opisują też często jako 3-0, 3-2-1 albo 3-1-0, w zależności który, że ja powiem, z tych pisarzy. Bo pierwszy to mówi o tym, że mamy zrobić 3 roczne cele, jeden cel dominujący i 0 celów na kiedyś, tak? Czyli 3-1-0 chodzi o to, że po prostu opisujemy 3 mocne cele, takie game changery, jeden taki cel dominujący, którym fokusuje się na cały rok, on będzie takim motywem przewodnim, no i 0 celów takich na kiedyś, tak, że kiedyś to zrobię. No to jest ten rok, to ma być taki że powiem, główny motyw przewodni. Ja bardzo lubię zasadę 1%, tak? Czyli dla tych, którzy pewnie to znają, tak? Czyli po prostu staram się być o 1% dzisiaj lepszy niż wczoraj, tak? Nic więcej. Wielu ludzi dzisiaj chce być o 100% lepszym, nie wiem, dwukrotnie więcej zarobić, a ja wystarczy mi, żebym zrobił jedną rzecz 1% lepiej niż wczoraj, tak? Jeśli na przykład wczoraj nie udało mi się zrobić jakieś, nie wiem, spotkania, to dzisiaj go zrobię. Jeśli wczoraj na przykład nie udało mi się wstać o 7, nie wiem, 00, tylko o 7:30, to jutro wstanę. Ta jedna zmiana, która faktycznie tym może być tym nawykiem krytycznym, jak to mówi Hardy, czyli tą zmianą całkowitego przesunięcia, tak? Czyli no, ten efekt motyla czy innych tego typu działań, no, gdzieś w końcu musi zapotęgować. Czasem to są lata, czasem to są miesiące, a może to akurat właśnie ten czas jest dzisiaj u Ciebie, teraz. I dlatego zachęcam Cię do opisania tego 31, czyli można powiedzieć połączenie tych wszystkich trzech rzeczy, o których dzisiaj powiedziałem. Czyli po pierwsze zapisanie, kim będziesz na 31 grudnia tego roku. Po drugie, zapisz sobie 3 cele. Ja zapisałem sobie, powiem szczerze, trochę w ogóle zebrałem z tych wszystkich rzeczy, zapisałem sobie trochę inaczej. Zapisałem sobie 3 główne cele, takie game changery. Zapisałem sobie 2 cele takie wiodące, które dla mnie są w tym roku bardzo ważne. I zapisałem sobie 5 celów życiowych. Tak? Zapisałem sobie, ile razy chcę być w górach, zapisałem sobie, ile chcę być z czasu ze swoimi dziećmi, chociaż staram, no akurat tutaj jest dosyć prosto, bo ja mam taką zasadę w swoim życiu, że od 16-17 godziny zazwyczaj jestem w domu. Naprawdę musi stać coś bardzo wyjątkowego, żebym nie odbierał dzieci z przedszkola ja i nie spędzał z nimi czasu aż do kąpania i do spania. To jest raczej, nie wiem, co się musi wydarzyć. To są bardzo, bardzo rzadkie dni w roku. No i codziennie staram się ich, no zawsze, chyba myślę, że mogę powiedzieć, że zawsze odwożę ich do żłobka i przedszkola, to jestem ja tą osobą, tak? Więc ja ich zawożę i odbieram, robię sobie tylko przerwę, można powiedzieć, na pracę bez nich i chcę z nimi spędzać ten czas jak najwięcej, bo uważam, że potem nie będzie na to czasu, tak? Za 5, 6, 7 lat już się nie doproszę się, żebym z nimi spędzał czas, więc dzisiaj chcę wiedzieć, że zrobiłem wszystko, co mogę, tak? I dlatego tutaj napisałem sobie w tych celach swoich, napisałem sobie, ile chcę spędzić czasu z dziećmi, ile czasu chcę być na jakichś wakacjach, jak chcę zrobić kursy. No nie wiem, mogę ci podać jeden przykład tutaj, patrzę na swoje cele. Jeden z przykładów na ten rok, no to jest kurs do zrobienia <laughs> tego, nie wiem, że może to zabrzmi się dziwnie na tego, co to usłyszę. Zapisane mam trzydniowy kurs litery szkolnej, czyli letni kurs kaligrafii. Zapisałem sobie na tym moim liście celów, że tak powiem, tak, tą zrobienia, czyli letni kurs kaligrafii do zrobienia w tym roku. To jest jeden z tych moich, można powiedzieć, kilku celów, więc nie opisuję tego gdzieś bardzo szczegółowo, nie robię tego bardzo jakoś wiele, bo uważam, że nie zrobimy tego. Jeśli wpiszesz sobie więcej niż 5 celów, osobiście ja wiem, że są różne szkoły, jakichś tam trenerów, takich coachów, takich owakich, siakich i owakich, ale uważam, że to po prostu się to nie da osiągnąć. Jeżeli mamy dzisiaj tak zabiegany czas życia, mamy tak mało czasu na wszystko, że dopisywanie to po prostu nie ma zazwyczaj sensu, tak? Oczywiście można dopisać i 40 celów, tylko ja wolę być tą osobą, która na koniec roku powie, że zrobiłem 5 celów, tak? Które były dla mnie dzisiaj bardzo ważne z punktu widzenia 1 stycznia tego roku, Jeżeli napisałem sobie 40 celów i na koniec roku siadam i zrobiłem z niego, nie wiem, 9, 13, 7, tak? Uważam, że to jest dużo lepsza opcja i też uważam, że też opisywanie tych celów zbyt wielkie z kolei zabija tam naszą radość życia, tak? Biegniemy, gonimy i nie ma nawet dnia na taki po prostu, żeby usiąść i zwyczajnie nie robić nic. Na tym też czasem życie polega. Dzisiaj mam tak ludzi sfokusowanych, że nie da się na przykład z kimś spotkać na kawę, na herbatę, cokolwiek innego, bo coś tam, tak? Bo coś tam ktoś robi i nie może się spotkać, bo nie ma czasu, tak? No to też uważam, że to nie jest też dobra opcja. I to jest, myślę, że z tych rzeczy istotnych, czyli połącz sobie to zachęcam Cię do tego, jak ja to opisałem ten rok. Zobaczymy na koniec roku, zobaczymy, jak to u mnie przeszło. Może będziemy mieć opcję do podsumowań. Tym filmem też chciałem zachęcić Ciebie do zapisania tych celów. Ja nigdy nie robię tego na początku stycznia, bo dobrze wiecie o tym, jak jest nowy rok, jest tysiące nowych rzeczy, trzeba zrobić w tym roku, masa takich rzeczy po świętach, po Sylwestrze, gdzie wszyscy wracają do życia, do pracy i to po prostu trzeba gonić z tymi rzeczami. I to jest właśnie dla mnie taki czas połowa stycznia, kiedy zapisuję sobie to wszystko, co będę robił, jaki mam pomysł na ten rok. Tego Cię chciałem zachęcić tym filmem, bez zbędnego gadania, bez lania wody, po prostu zrób to w tych dwóch formach. Pierwsze, podsumowując, opisz swój idealny opcję, jak wygląda Twój 31 stycznia tego roku, czyli jesteś zadowolony, co osiągnąłeś w tych pięciu aspektach, przypomnę Ci je. Po pierwsze zdrowie, po drugie pieniądze i biznes, po trzecie relacje, po czwarte duchowość i po piąte wpływ na przyszłość, tak? Czyli co zostawiłeś albo zrobiłeś coś takiego, co po tobie zostanie. I następnie napisz sobie trzy cele główne na ten rok, dwa, które są dla Ciebie takie dominujące, na których się skupiasz i opisz przynajmniej 5-10 takich mikrocelów, tak? Takich po prostu można powiedzieć przygód, zabaw, z których się będziesz cieszył. Nie wiem, byłeś tydzień na nartach, nie wiem, zrobiłeś jakiś kurs, zrobiłeś jakieś szkolenie, kupiłeś jakieś książki, nie wiem, przeczytałeś ile książek, nie wiem, zbudowałeś coś, stworzyłeś coś i tak dalej, i tak dalej, w zależności co tam Cię w życiu cieszy. Do tego Cię gorąco zachęcam. Od razu uprzedzam, moi drodzy, że w tym roku pewnie będę więcej nagrywał. Mam zamiar rozwinąć mój kantor Krypto Kraków i Krypto Warszawa. Zachęcam Was gorąco do kantorów moich do odwiedzenia w Krakowie czy Warszawie, bądź oczywiście też dojazdowo, świadczymy usługi dojazdu. Ale w tym roku będę miał dużo, dużo dla Was ciekawych zmian, dodatkowych usług, które kantory wprowadzą i tym bardziej dlatego zachęcam Was gorąco do śledzenia, obserwowania kanału, bo myślę, że będzie warto. Raz jeszcze Wam dziękuję, wszystkiego dobrego, zapiszcie swoje cele, nie bądźcie jak 99% społeczeństwa. No to też może taka, wiecie, wiele z tych książek ma taki ciekawy motyw, że 99% ludzi nie osiąga swojego życiowego celu, tak? Ale też tylko 1% ludzi na świecie jest tymi najbogatszymi. Może to ma jakiś wpływ. Może tylko ci, co faktycznie coś zapisują albo coś próbują osiągnąć, to sam fakt tego wystarcza do tego, żeby przybliżyć się do swojego wymarzonego celu, do swoich marzeń. A może to akurat ten rok, może to akurat ten rok, kiedy spełnisz swoje marzenia, swoje cele. Zachęcam do tego gorąco. Jakub Żak z Jakub Żak TV. Zapraszam do Krypto Kraków, Krypto Kantor i Krypto Warszawa. Gorąco, gorąco polecam. Do zobaczenia albo zapraszam na kawę do mnie do kantoru. Wszystkiego dobrego. Cześć!